Cześć czołem. Dzisiaj parę słów na temat książki, która niedawno ukazała się na polskim rynku wydawniczym. A nie jest to kolejny z wielu poradników na temat bushcraftu, survivalu, czy jak inaczej nazwać jeszcze te dwie dziedziny, którymi się zajmujemy. Jest to książka dość znanego youtubera, mianowicie mam na myśli tutaj Kajetana Wilczyńskiego z kanału Adventurer. Książka nosi tytuł Survival – Sztuka wyboru, bushcraft i eksploatacja. Tytuł właściwie już sugeruje, o czym jest książka, mianowicie o sztuce przetrwania. Natomiast nie jest to, tak jak wspomniałem, kolejny z wielu poradników, jakie można znaleźć na półkach księgarni. Jest to opis realnych doświadczeń, które autor przeżył i jego wniosków. Sama książka zawiera opis kilkunastu sytuacji survivalowych, które autor przeżył w swoim życiu i dana sytuacja jest, dany podrozdział składa się z kilku podrozdziałów. Pierwszym podrozdziałem jest opis danej sytuacji, czyli akcja. Następnie autor przechodzi do wiedzy, czyli to, co musiał mieć w głowie, żeby w danej sytuacji sprostać. I w większości przypadków jest jeszcze miejsce na wnioski, czyli zazwyczaj są to błędy, jakie autor popełnił, czyli co mógł zrobić lepiej, albo co zrobił źle w danej sytuacji. I właśnie pod tym względem ta książka jest wyjątkowa, gdyż nie zawiera porad na temat wyboru najlepszego noża, najlepszego namiotu, najlepszej marki ciuchów, tylko skupia się na tym, co powinniśmy mieć w głowie, żeby wydostać się z danej sytuacji. Bo jak sam autor na samym początku stwierdził, i właściwie tu można zacytować to, co jest napisane z tyłu okładki: przetrwanie prawdziwej sytuacji survivalowej zaczyna się w głowie. Decydują o nim wasze wybory, a nie drogi sprzęt. I właściwie to jest najlepszy komentarz do tej książki. Jednak żeby nie było tak super kolorowo, że ta książka jest tak super fantastyczna dla wszystkich i dla każdego, ta książka jest raczej dla osób początkujących.
I są w niej pewne niedociągnięcia. Pewne tematy są bardzo pobieżnie potraktowane. Na przykład, nie będę tutaj się skupiał na treści, ale podam pewien przykład z tej książki, której opis, który były wyciągnięte wnioski na podstawie danej sytuacji survivalowej. Mianowicie chodzi mi o sam plecak. O ile autor skupił się tutaj na tym, że plecak należy mieć dopasowany z pasem biodrowym, piersiowym, natomiast zupełnie nie było poruszonej kwestii, jak ten plecak spakować we właściwy sposób, żeby się z nim można było bezpiecznie i komfortowo przemieszczać. A wydaje mi się, że tego typu porady też powinny się znaleźć w takiej książce. To jest taka moja drobna uwaga odnośnie treści zawartej w tej książce. Nie będę poruszał wszystkich tematów, które tutaj rzuciły mi się w oczy w tej książce, natomiast podsumowując, książka na pewno warta przeczytania, głównie skierowana dla osób początkujących i średnio zaawansowanych, aczkolwiek moim zdaniem warto się z nią zapoznać niezależnie od stanu posiadanej wiedzy, umiejętności i doświadczenia. Wiedzy nigdy za mało, a może okazać się, że akurat autor zaproponował rozwiązanie takie, którego nie znaliśmy albo na które byśmy nie wpadli. To tyle słów mojego komentarza do tej książki. Pozdrawiam.